Dzień dobry, dzień dobry, witam niezwykle serdecznie. Udział Linuxa na Steam przekroczył właśnie trzy procent. Zgniłe jabłko ma dwa przecinek jedenaście procent i system szpiegowski Microsoftu ma dziewięćdziesiąt pięć procent. Trochę smutne, nie? Ale gdy się przyjrzymy na ten cały wykres, to widać wyraźnie, że sytuacja zaczyna się poprawiać. I to dość szybko. Ciekawe, czy będzie kiedyś dziesięć, piętnaście, może dwadzieścia procent. Uważam, że dziesięć procent Linuxa w grach na Steam jest spokojnie możliwe. Chciałbym, żeby to było jakieś piętnaście procent, ale tak jak już mówiłem nieraz w swoich filmach, przy dwudziestu procentach zacząłbym się już troszeczkę obawiać. Obawiać za dużego przyciągnięcia, przyciągania do siebie tego, co złe, czyli położenia łap przez korporacje na pingwinie. Spójrzcie już chociażby na to, co robi Canonical z Ubuntu. Uważam osobiście, że nie ma co przyciągać aż tak bardzo uwagi. Stabilne piętnaście do dwudziestu procent max byłoby super, ale ogólnie fajnie i cieszę się, że w przypadku giercowania to wszystko idzie tylko do góry, tylko w dobrym kierunku. Bardzo fajnie. Szkoda tylko, że nie ma sposobu, by dowiedzieć się, jak wygląda sytuacja w przypadku Goga, Epica czy innych sklepów. Nie mam pojęcia, czy to jest więcej niż trzy procent całej biblioteki, tak jak na Steam w przypadku tamtych sklepów, ale zakładam, że jest podobnie. Ostatnio widziałem sporo artykułów w takim stylu. Prawie dziewięćdziesiąt procent gier działa na Linuxie, Windows dziesięć umiera, a gaming na Linuxie staje się bardziej dostępny niż kiedykolwiek. I czytamy. Linux przeszedł ogromną przemianę w świecie gamingu. Według najnowszych danych ProtonDB aż dziewięćdziesiąt procent gier stworzonych dla Windows działa na Linuxie. To symboliczny moment pokazujący, że platforma stała się realną alternatywą dla graczy. Kluczową rolę odegrały tutaj projekty Wine i Proton, a także sukces Steam Decka. Choć pełna kompatybilność nie jest gwarantowana, większość nowych tytułów osiąga wysokie oceny, platyna lub złoto, co oznacza stabilne działanie przy minimalnych poprawkach. Coraz więcej dystrybucji, takich jak Linux Mint, Zorin O S, Bazzite czy SteamOS, oferuje dopracowane środowiska dla graczy, często z wydajnością porównywalną do Windowsa. Największą przeszkodą pozostają systemy anti-cheat, które nadal ograniczają dostępność niektórych gier sieciowych. Mimo to społeczność open source intensywnie pracuje nad obejściami i poprawkami, a liczba tytułów całkowicie niekompatybilnych maleje. Ogólnie Linux dynamicznie wchodzi do głównego nurtu gamingu, rozwój narzędzi, wsparcie dużych firm i aktywność społeczności sprawiają, że granica między Windows a Linuxem stale się zaciera. Fajnie, fajnie, wszystko fajnie.
Ale przyjrzyjmy się temu bardziej szczegółowo i głębiej. Przede wszystkim mamy taką stronę jak ProtonDB. Każdy, kto gra na Linuxie, zna albo powinien doskonale znać tą stronę. To jest najlepsze narzędzie do tego, by dowiedzieć się, czy wasza gra odpali na Linuxie i jak będzie chodzić. Gdy mówimy o graniu na Linuxie, to trzeba pamiętać, że mamy na myśli dwie jakby kategorie gier. Pierwsza kategoria to gry stworzone na Linuxa zaraz przy tworzeniu tej gry, bo deweloperzy od razu wydają grę równorzędnie na Linuxa i na Windowsa. Takimi grami zdaje się być Cywilizacja szósta, Hollow Knight, ta najnowsza wersja, Cronos The New Dawn, Ark Survival Evolved, czy wiadomo Half-Life dwa, Counter-Strike i tak dalej. Druga kategoria to gry wydawane na Windows i granie na nich na Linuxie za pomocą warstwy kompatybilności, czyli przez Wine przerobione na Protona. To w ostatnich latach ma się giga dobrze i świetnie ta druga opcja działa. Mówię tutaj z doświadczenia, czyli mamy natywnie gry tworzone na Linuxa, specjalnie dla niego stworzone, na przykład tak porównywalnie jak macie gry na PlayStation czy Nintendo. To są gry na Linuxa i na Windowsa od razu w warstwie developingu. Te gry to kilka procent biblioteki Steam, te natywne na Linuxa. I o ile tu w przypadku tych natywnych gier na Linuxa nie mam tu za dużo do powiedzenia, bo wiadomo, wydawane są od razu na Linuxa i na Windowsa i tyle, i chwała im za to, to skupić się raczej należy na tej drugiej kategorii, czyli grach wydawanych na Windę i za pomocą Protona odpalanych na Linuxie. Strona ProtonDB ma dwa główne systemy rankingu takich gier. Pierwsza to oceny na Steam Decka, a drugie to medale ProtonDB i tutaj bardziej skupia się to na desktopach. Ten Steam Deckowy system zarządzany jest bezpośrednio przez Gabena, czyli przez Volvo. Robią wewnętrzne testy tych gier, oceniają, jak dobrze to działa na Steam Decku i zastanawiają się, co poprawić, by działało jeszcze lepiej. Drugi system z ProtonDB to medale, które dają użytkownicy, daje je społeczność. Czyli taki Hollow Knight ma platynową ocenkę, co znaczy, że uruchamiasz grę, działa perfekcyjnie i każdy problem, jaki napotkasz podczas gry, wydarzy się również na Windowsie. Później mamy gry z medalem Gold, czyli już jakieś minimalne problemy tutaj z wersją Linuxową występują, ale generalnie też działa bardzo dobrze i nie ma co się martwić. Mamy później Silvera, na końcu mamy medale brązowe, czyli gry, które trochę się crashują, będą potrzebne jakieś poprawki i zmiany. Trzeba będzie przy tym trochę posiedzieć, pozmieniać, pokminić w ustawieniach, ale da się w taką grę grać na Linuxie.
Generalnie moja zasada, unikam gier, które mają niższy niż srebrny medal. Gram w gry do srebra. Jest jeszcze ta ocena Borked i taka gra nie ruszy na Linuxie albo jest całkowicie niegrywalna. I zmierzam cały czas do tego, że dziewięćdziesiąt procent gier, o których piszą w tych artykułach, to gry od Native do Silver, czyli natywne Platinum, Gold i Silver. Zazwyczaj gry Silver to takie, które, nie wiem, raz na trzy godziny wywalą cię do pulpitu i musisz odpalać grę jeszcze raz. Musisz zmienić ustawienia graficzne na jakieś inne, bo cienie na przykład się crashują, czy coś w ten deseń. Drobne takie rzeczy dające graczowi bez problemu cieszyć się grą. Gra jest grywalna, jest płynna, ale czasem może coś się wydarzyć. Albo trzeba po prostu przestawić wersję Protona na inną, takie tam niuanse. W większości czasu jest ok. Te najniższe, w które gram, czyli Silvery. Gry Gold i Platinum i wiadomo Native nie mają takich problemów, także dziewięćdziesiąt procent gier na Steamie działa, dziewięćdziesiąt procent z tych gier działa bardzo dobrze. Zdarzają się przypadki, że działają lepiej niż na Windzie, ale jak widzicie po tych medalach zdarzają się też przypadki, gdzie działa to gorzej niż na systemie Microsoftu. Oczywiście dziewięćdziesiąt procent gier działa, czyli dziesięć procent nie działa. I w olbrzymiej części, powiedziałbym nawet w jakichś siedemdziesięciu pięciu procentach z tych dziesięciu procent niedziałających gier, to są te gry z anty-cheatem, czyli sieciowe strzelanki banowane specjalnie przez wydawców tych gier na Linuxie. Nie to, że one działa, nie działają, crashują się czy coś, po prostu są zbanowane. Uwaga, trzeba być dobrym z maty i ułamki i procenty się kłaniają. siedemdziesiąt pięć procent z niedziałających dziesięciu procent gier to gry z anty-cheatem. Czyli można powiedzieć, że siedem i pół procent niedziałających gier na Linuxie w ogóle nie działa tylko dlatego, że anty-cheat. Czyli dziewięćdziesiąt procent gier działa na Linuxie, siedem i pół procent nie działa, bo anty-cheat i dwa i pół procent nie działa, bo bugi, crashe i tym podobne. Gry, które nie działają na Linuxie, głównie sieciówki, sprawdzamy przez stronę Are We Anti-Cheat Yet? I jeśli chcecie grać w sieciówki na Linuxie, udajecie się najpierw tam i sprawdzacie, czy wasza gra zadziała. Na razie firmy odmawiają wsparcia anti-cheata z Linuxem, ale powoli trwają prace nad takim wsparciem i prawdopodobnie będzie to działać w przyszłości. W tych dwóch procentach, czyli w Bronze i Borked, jest wiele starych gier, które mają dziwne kodeki, gdzie cutscenki się nie odpalają i mają te gry dużo takich cutscenek na przykład i to zaważa na całkowitym odbiorze takiej gry. Gra może się ciągle crashować. Ale cały czas przypominam, te wszystkie artykuły, które teraz w sieci się pojawiają, że dziewięćdziesiąt procent gier działa na Linuxie, są zbudowane na danych ze Steama. Tutaj nie chodzi o dziewięćdziesiąt procent gier w ogóle, tylko o dziewięćdziesiąt procent gier ze Steama. Nie mamy danych na temat starych gier, na przykład z Goga, gdzie oczywiście również wiem z doświadczenia, w znakomitej większości to wszystko na Gogu ładnie się odpala. Wiem to głównie od was, bo piszecie w komentarzach pod moimi filmami, jak to gracie na Gogu w jakieś gry z C D-ków, czy w ogóle z biblioteki Goga. Ale oczywiście nie mamy oficjalnych danych, czy chociażby też z Epica, czy nie mamy też danych na temat gier, które mają tylko i wyłącznie własny launcher. O tym nic nie wiemy. I powtarzam, w wielu przypadkach te gry będą działać nawet dobrze albo bardzo dobrze, ale oficjalnych danych nie ma. Bazujemy tylko na Steamie. Generalnie piszą, że dziewięćdziesiąt procent gier działa na Linuxie, powołując się na Steam. Ale z drugiej strony to też może być zaniżone, bo przecież większość gier z G O G i z Epic działa tutaj też świetnie na Linuxach, więc baza testowa do artykułu jest już pomniejszona, bo nie uwzględnia G O G i Epica i prywatnych launcherów gier, więc kto wie, może też tak wyjść, że dużo więcej niż dziewięćdziesiąt procent gier działa na Linuxie? Nie wiadomo. Powiem na koniec jedno. Generalnie zauważyłem przez ostatni rok, że nie zastanawiam się, czy coś działa na Linuxie, czy nie. Kupuję to na Steam i zawsze działa. I tak to powinno wyglądać i tak to właśnie wygląda. Dzięki za uwagę, zostawcie lajka, suba, komentarz. Nara.